Cześć, witam się z Wami, ja i Królik. I dzisiaj pokażemy Wam, jak pozycjonować maluszka w foteliku. Dzisiaj mam operatora, więc będzie pewnie więcej widać niż na dotychczasowych filmikach. No to zaczynamy. Może zacznę od tego, czym jest w ogóle ten fotelik, jak to wygląda, bo pewnie zadajecie sobie gdzieś tam to pytanie. Więc wygląda to w ten sposób, że jest to po prostu odpowiednio przycięty i sklejony. Jezus, co to jest? Gąbka taka. Tak to wygląda. Kształt jest dosyć istotny w tym wszystkim, dlatego że tak naprawdę on tutaj podtrzymuje jakby wszystko dookoła, a nie ma spodu, bo tutaj maluszek jakby jest, no sam się pozycjonuje z naszą pomocą w tym materiale, który jest ruchomy. Jeżeli kupujecie fotelik, <clears throat> no to zamawiacie sobie zazwyczaj w ten sposób, że przychodzi Wam taki oto wkład oraz jeden pokrowiec. I tutaj możecie sobie później zamawiać inne kolory tych pokrowców. Jest to w sumie bardzo fajny pomysł. No i zaczniemy sobie. To będzie dosyć krótki filmik, dlatego że tak naprawdę ułożenie malucha w tym foteliku jest mało tutaj można pokazać, bo jest to dosyć szybkie i intuicyjne, tylko trzeba się nauczyć robić to dobrze. Bardzo dużo osób ma na początku problem z tym fotelikiem i też trzeba troszeczkę jakby poćwiczyć, żeby nie zrobić maluchowi krzywdy w tym foteliku, bo on musi być bardzo stabilnie ułożony, żeby to było dla niego bezpieczne. <clears throat> Jak widzicie tutaj właśnie, o, no jest takie dosyć ruchome. I to jest fajne, bo różnie dzieci ważą, różnej są wielkości, więc one się jakby same tutaj dostosowują do wielkości tego fotelika. <clears throat> I teraz mamy dzidziusia i to będzie tak naprawdę jeden prosty ruch. Spróbuję zrobić to dobrze. Mam operatora, więc może nagra to dobrze. <laughs> Więc trzymamy sobie tego maluszka w ten sposób i wszystko, co zrobimy, musi być bardzo automatyczne i musimy to zrobić już przy wsadzaniu malucha do fotelika. Czyli tak, zakładamy sobie jedną nóżkę za drugą w ten sposób. Trochę tak jak do łóżeczka, tylko że na łóżeczku szliśmy tak, że kładliśmy dziecko brzuchem, a tu układamy na boczku. <clears throat> No i idziemy sobie do tego fotelika. I teraz zrobię to powoli, ale generalnie robię to dosyć <laughs> szybko, szybko, ale bezpiecznie. Wsadzamy ten tył, ustawiamy tak, żeby ta nóżka była założona tutaj, ta zwisała. I co ja robię? Od razu łapię główkę dziecka I tę rączkę, która tutaj jest, podkładam mu od razu pod bródkę, tak żeby głowa się na niej oparła. No tutaj wiadomo ten, ale dziecku też tak lata ta rączka, więc trzeba to zrobić tak, żeby ona tutaj się ta główka oparła. Nie zawsze to jest już wtedy idealnie, bo też trzeba wziąć pod uwagę to, że każde dziecko jest innej wielkości. Co jest ważne, głowa dziecka nie może być tak, nie może wystawać poza ten fotelik. Staramy się go tak ułożyć, żeby ta główka jakby bezpiecznie wspierała się o rant fotelika, była jak najgłębiej. Druga ważna rzecz, jeżeli nam to dziecko za bardzo odstaje, bo jest większe, to co robimy? To korygujemy to z tej strony, czyli tu jakby obciągamy <laughs> ciało malucha w dół, ciągniemy w tę stronę i on się wtedy automatycznie sam zagłębia. Jak już widzimy, że ta głowa jest na dobrym poziomie, tutaj jest wszystko tak jak trzeba, te nóżki są odpowiednio zawinięte, to wtedy dbamy o ułożenie główki. Ta rączka jest, tutaj to wspiera, tą rączką się zajmiemy za chwilę. I teraz staramy się tę główkę ułożyć w ten sposób, żeby ona nie była tak, bo ja bardzo dużo zdjęć widzę w internecie, gdzie to dziecko główkę ma opuszczoną do dołu. Ciężko wtedy zrobić dobre zdjęcie, bo kadrujemy w oczy dziecka, więc spróbujmy ją tak tutaj wyopierać o tę rączkę, żeby ona była delikatnie podniesiona do góry, czyli żeby dziecko delikatnie patrzyło jakby w sufit, a przynajmniej w miarę na wprost, a nie żeby ono nam tu opadło. To się da ułożyć. Trzeba po prostu tutaj gdzieś tą rączkę przytrzymać i przytrzymać głowę. Dziecko zapamiętuje ruch, więc po prostu dociskamy i trzymamy tak, aż on po prostu nam w tej pozycji zaśnie, ten maluch, i ta rączka już mu tu zostanie. Teraz jakby zbliżenie na mnie, jak ma być ta rączka. Rączka ma być w ten sposób, czyli dłonią tu, tak się podpieramy. Bardzo, bardzo rzadko mam takie zdjęcia, bo czasami po prostu maluch nie pozwala sobie tak tej rączki ułożyć. Wtedy ja ją kieruję do środka, natomiast dużo lepsze ujęcia są w ten sposób, z dłonią po prostu pod brodą. No i dobrze, i tu nam zostaje ta rączka. Ona w przypadku noworodka wygląda trochę lepiej, <laughs> bo jest mniej więcej o tutaj położona. Co ja robię zazwyczaj? Wsadzam tutaj misia i tą rączką tak przykładam tego misia, jakby on sobie to trzymał. I jak już mamy malucha ułożonego, to co ja robię dalej? Do tyłu, do tyłu. <laughs> Ja sobie go dosuwam jakby do samego końca tych desek, dlatego że zdjęcie będę robiła mniej więcej w ten sposób.
W ten sposób, patrząc, no kierując oczywiście na twarz tego malucha, tak żeby za nami z tyłu były deski. Czyli staramy się tak to ułożyć, żeby buzia malucha była w centrum, na nią skierowany był aparat, natomiast żeby nie było widać tej ściany za nami. To znaczy, to nie jest błąd i takie ujęcia są również fajne, natomiast ja się zawsze staram, żeby twarz dziecka była jakby prosto skierowana do obiektywu, natomiast w dali gdzieś tam rozmyte deski. Tak moim zdaniem wygląda to najlepiej. No i możecie sobie tak te zdjęcia pooglądać u mnie <laughs> na moim Facebooku. No i w zasadzie, tak jak mówię, no to jest dosyć krótki filmik, bo tu nic więcej Wam nie pokażę. Możecie po prostu kilka razy obejrzeć jeszcze raz to, jak ja go wkładam za tym pierwszym razem. Pewnie fajniej by to wyglądało, jakby to pokazać na noworodku, no ale na ten moment no, dysponuję królikiem, więc musicie się tym jakby <laughs> zadowolić. Ale myślę, że to pokazałam na tyle, że jak po prostu obejrzycie to kilka razy i spróbujecie sami potestować, najpierw może na właśnie jakimś miśku, a później na prawdziwym noworodku, to w końcu Wam się uda. Pozdrawiam serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.